Panie bracie.
Kiedyś już wałkowałaś takie ciasto, Amela?
Nie, ale wałkowałam trochę.
To ile ty tych pączków już zrobiłaś? Nie, nie pączków, oponków, tak?
No.
I liczyłaś, ile zrobiłaś?
Nie. Nie, nie liczyłam.
Musisz mocniej przycisnąć. O!
Umie dziewczyna, no pewnie, że umie. Pięknie.
Świeży.
Ej!
I tak samo wałek w mące, jak kieliszeki. Obtocz wałek w mące, o tak, pięknie. No i teraz szklaneczko rób kółeczka i kieliszeczkiem. No prawie sama zrobisz cały ten.
Ale kółko.
Oj, zapomniałam, jak to ciasto się nazywa, no.
To są oponki.
Mhm, to są oponki, tak?
I co jeszcze dziurkę musisz zrobić?
Tak. Tak. O, i przy okazji zrobię tak. Siak. Ja, ja czaruję jak ośmiornica.
Dwa, na, dwa naraz robisz.
A czemu ośmiornica? Bo ma osiem ramion.
Osiem ma?
Tak.
Nawet nie wiedziałem.